Szczęśliwy dorosły to istota, która zintegrowała i pokochała, i uzdrowiła, i przetransformowała każdą niechcianą, nielubianą część siebie. Jak możesz poznać, obserwując własne objawy, że twoi rodzice mogli być toksyczni, że jesteś dzieckiem wychowanym w domu, w którym nie przekazano ci tak wiele akceptacji i miłości, abyś mógł teraz mogła funkcjonować w pełni zdrowo, szczęśliwie, w poczuciu pewności siebie, pewności własnej wartości. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że może towarzyszy ci takie fundamentalne przekonanie, że coś jest nie tak ze mną. Na pewno coś jest nie tak, zawsze i wszędzie praktycznie. Czujesz się nie dość. To bardzo ważny sygnał. My, ludzie, nie rodzimy się z takim przekonaniem. Popatrz na małe dzieci, popatrz na zwierzęta. To są bardzo dobrzy nauczyciele, o właśnie przyszedł do mnie kotek, tego, że wszystko jest okej z tobą. Jest, było i będzie zawsze okej. Kotek właśnie troszeczkę tutaj porusza ekranem. I one wiedzą, że są w porządku. Ten kot, zanim wskoczył mi tutaj na stół, nie zastanawiał się, czy może, czy wypada, co ja sobie o tym pomyślę. Po prostu ma ochotę na pieszczoty. Przychodzi. Wtedy do mnie przychodzi, kiedy chce być dotykany i kiedy chce, żebyśmy się spotkali. Tak też zachowują się małe dzieci do czasu, aż ktoś im powie, czy pokaże w inny sposób, że coś z nimi nie tak. Więc jeżeli czujesz się fundamentalnie nie okej, wydaje ci się, że jesteś kimś złym, albo kimś brzydkim, albo kimś nieudanym, kimś nie dość, to pamiętaj, jest to oznaka, że w jakimś momencie w twoim dzieciństwie nastąpiło przekłamanie co do tego, kim jesteś. Ktoś opowiedział ci historię o tobie, o twoim niedość, o twoim niskim walorze istnienia. Jeżeli czujesz często strach albo frustrację bez powodu, czy znasz taką sytuację, że odczuwasz lęk albo jakieś poirytowanie i nie wiesz dlaczego, to również ślad istniejących w dzieciństwie i w dziecku wewnętrznym traum. Czy łatwo wybuchasz? Następne ważne kryterium. Jeżeli łatwo wybuchasz, jeżeli drobne sytuacje, które potem samego ciebie zadziwiają, potrafią wyprowadzić cię z równowagi, to również gniew, który się kumuluje, od dzieciństwa w wewnętrznym dziecku, to wzorzec nie pozwalania sobie na subtelne rodzaje frustracji, nie przyjmowania do wiadomości, że one mają miejsce w twoim życiu. Czy obserwujesz, że jesteś dla siebie okrutna, okrutny wewnętrznie? Czy słyszysz, co mówisz? Czy rejestrujesz okrutne słowa, oceniające, krytyczne, karzące cię za drobne przewinienia, albo nawet za sam fakt spróbowania zrobienia czegoś nowego, co ci nie wyszło? Czy kiedy porównujesz się z innymi i w ogóle porównujesz się z innymi, to też oznaka tego, że są jakieś kawałki ciebie nieuzdrowione, niezintegrowane. I jeśli porównujesz się z innymi, to jest to niemiłe. Albo im zazdrościsz, albo uważasz, że jesteś gorszy, albo próbujesz na siłę udowodnić, że jesteś lepszy. Czy obserwujesz, że próbujesz zaniżać wartość innych osób po to, żeby samemu poczuć się, samej poczuć się lepiej? Jeżeli tak, to część ciebie zachowuje się jak zwierzę w złym zoo. Może powiesz, nie ma dobrego zoo. Ale są z-, takie zoo, które przypominają bardziej pięciogwiazdkowe hotele, a są takie, które są naprawdę tragiczne. Zwierzęta w złym zoo, gdzie są zaniedbywane, stłoczone na małej przestrzeni, gdzie ich potrzeby nie są respektowane, stają się albo smutne, osowiałe, albo agresywne. Takie też stają się dzieci w toksycznych rodzinach i takie też stają się części późniejsze osobowości dorosłego, który był w takiej rodzinie wychowywany. Po angielsku nazywa się to self-harm cluster, czyli wzorzec samoranienia. Bo tak naprawdę oceniając innych, nawet myśląc źle o innych, ty oceniasz źle sam siebie. I tutaj na myśl przychodzi mi historia Joba. Może pamiętasz Joba? To był, to był gość ze Starego Testamentu, który został opisany jako wierny sługa Boga, ale jednocześnie wystawiony bardzo srogo na próby różnego rodzaju, straszliwe próby, w czasie których stracił wszystko, co miał i wciąż modlił się do Boga i wciąż ufał Bogu, ale wreszcie został zrehabilitowany. Na koniec było wiadomo, że Job jest tym wzorcem wiernego sługi Bożego, który do końca nie wątpi. Niemniej Job został okrutnie doświadczony przez samego Boga, czyli Ojca, czyli tego, komu ufał.
I tak samo być może stało się z tobą, w twojej rodzinie. Ufałeś rodzicom, bo to naturalne. Każde dziecko ufa rodzicom. I ci rodzice wystawiali cię na próby ponad siły. Na próby, których dziecko nie było gotowe zintegrować, konstruktywnie przeżyć, ani od nich uciec. Być może byłeś totalnie zależny, totalnie jednocześnie zdominowany przez ich sposób myślenia, nawet niekoniecznie przez brutalne czyny, i bezbronny wobec tego zoo, w którym występowałeś w roli dziecka wraz z mamą i tatą. Takie dzieci uczą się czegoś, co nazywa się modułem przetrwania, czyli bardzo dużo czasu spędzają w trybie przetrwania, w trybie gadziego pnia mózgu. Gadzi pień mózgu to bardzo niedoceniana część nas. Wydaje nam się często, że jesteśmy takimi racjonalnymi istotami podejmującymi świadomie swoje decyzje, et cetera. Natomiast wszelkie badania najnowsze neurobiologiczne dowodzą, że gadzi pień mózgu odgrywa znacznie większą rolę w naszym zachowaniu, niż chcielibyśmy do tego się przyznać, niż sobie to wyobrażamy. Na przykład decyduje on o większości zakupów. Dlatego zakupy są przeważnie impulsywne i podyktowane emocjami, podyktowane nawet czymś głębiej niż emocjami, bo już emocjonalna sfera jest wyżej niż gadzi pień mózgu. Czasami są podyktowane kontrastem i sugestią, że w ten sposób łatwiej przetrwamy, że będzie nam dzięki temu zakupowi łatwiej żyć, łatwiej funkcjonować, egzystować. I producenci różnych ofert właśnie świadomie wykorzystują nasz gadzi pień mózgu i do niego się zwracają w swoich reklamach, w swoich przekazach. Ale wracając do mamy i taty. Jeżeli obserwujesz w swoim życiu różnego rodzaju mniejsze i większe uzależnienia, na przykład uzależnienie od jedzenia, któremu też często towarzyszy dysmorfofobia, czyli błędne postrzeganie własnego ciała. To jest obecne i w anoreksji, i w bulimii, i w objadaniu się, w otyłości. Ale mimo to kontynuujesz te niezdrowe wzorce jedzenia, niejedzenia. Dlaczego? Bo zarówno głodowanie, jak i najadanie się dają gadziemu pniowi mózgu pewien ważny impuls. Mianowicie wydzielają duże ilości dopaminy i endorfin, które mówią mózgowi: jest okej, jesteśmy bezpieczni. Zwłaszcza w przypadku, gdy żołądek jest pełny, mózg nie rozróżnia, skąd pochodzi bodziec i mówi: okej, na chwilę możemy odpuścić trwanie w trybie przetrwania. Możemy wyjść z poziomu walki ucieczki. Jesteśmy bezpieczni. Aż do następnego momentu, w którym znowu zawoła twój system o węgiel i cukier Bo węglowodany to też cukier, jak wiadomo. I znowu możesz zawiesić ten survival mode, ten tryb przetrwania, żeby się uspokoić. To samo się dzieje, jeżeli jesteś uzależniony od seksu. Napięcie psychologiczne, napięcie psychiczne, które towarzyszy ci być może od dziecka, tego zaniedbanego, tego źle traktowanego dziecka, ulega rozładowaniu w chwilowej sytuacji, chwilowej uldze, która powoduje, że się rozprężasz i na moment jest dobrze, ale to napięcie gromadzi się niejako samo z siebie, dopóki nie odnowisz relacji z wewnętrznym dzieckiem, dopóki nie uzdrowisz tego dziecka, dopóki nie ukochasz go w każdym jego tu i teraz, w każdej jego traumie. I wszystko to, o czym tu mówimy, są to oznaki załamania twojej wrażliwości, twojego poczucia bezpieczeństwa i wielokrotnego prawdopodobnie przekroczenia twoich granic w dzieciństwie. Również są to oznaki braku empatii, braku obecności kochającego rodzica wtedy, kiedy najbardziej go potrzebowałeś. I proszę, bądź tu uważny na sytuację, w której być może w tej chwili twój umysł mówi ci: ach, nic takiego mi się nie przytrafiło w dzieciństwie. Moje dzieciństwo było naprawdę okej, albo było super. Zadaj sobie pytanie, czy gdybyś przyprowadziła tutaj małą dziewczynkę, małego chłopczyka i zaczęła na nią wrzeszczeć, albo mówić tak, jak nieraz mówili do ciebie dorośli, lub tak bardzo być niezainteresowana, jak bywali oni, czy byłaby spokojna? Jak by to zniosła? Czy byłaby szczęśliwa? Jak mogłaby zareagować? Jak to dziecko by zareagowało? Inną oznaką tego, że wynosisz pewne rany i deficyty z dzieciństwa, jest tendencja, by wypatrywać zagrożeń. Czy przyłapujesz siebie często w takiej sytuacji, że siedzisz i obserwujesz uważnie otoczenie, jak żołnierz na froncie, albo jak tygrys w zaroślach? Czy zgadujesz czyjeś myśli, nastroje? Czy przewidujesz, co możesz zrobić, albo jak się zabezpieczyć przed antycypowaną sytuacją ataku lub wykorzystania? Jeżeli tak, jest to również aktywny, nadaktywny gadzi pień mózgu i jest to oczywiście zapętlenie w tym postrzeganiu bez możliwości zobaczenia, co za tym stoi. Powiedzmy sobie teraz kilka słów o tym, czym jest przemoc.
Nie zawsze oczywiste wydaje się rozumienie przemocy, zwłaszcza jeżeli wyrosłeś w domu, w którym ta przemoc była na porządku dziennym. Po pierwsze, przemocą jest milczenie. Karanie milczeniem to przemoc psychiczna i nie daj się zwieść, że jest inaczej. Kiedykolwiek ktoś ciebie lekceważy, nie odzywając się do ciebie, nie wchodząc w żadne interakcje, jest to przemoc. I jeżeli takie sytuacje znasz z dzieciństwa, że któryś rodzic nie odzywał się do ciebie, albo nawet oboje rodzice nie odzywali się do siebie nawzajem przy tobie, to również pośrednio byłeś świadkiem i odbiorcą przemocy. Wchłonąłeś w siebie energię przemocy. Kolejny sposób, w jaki odbywa się przemoc, to krzyczenie przy dziecku. Tak, nawet jeżeli nie krzyczano w tym momencie na ciebie, ale krzyczano przy tobie, podnoszono przy tobie głos, używano przy tobie wulgaryzmów, to była to przemoc. Również seks przy dziecku. Jeżeli dorośli, wiedząc, że jesteś obok, nie zważali na to i wchodzili w intymne relacje ze sobą i ty jako dziecko tego doświadczałaś, doświadczałeś, to również jest to rodzaj przemocy. Dziecko nie jest gotowe do zintegrowania czegoś takiego jak dorosła seksualność i zwykle sobie z tym po prostu nie radzi. Naturalnie bardziej drastyczną wersją tego rodzaju przemocy, o wiele bardziej drastyczną wersją jest bezpośrednie molestowanie dziecka. O tym nagrałam inny filmik, znajdziesz do niego link w opisie. Poniżanie, czyli oceniające, obrażające lub brutalne słowa, to kolejny sposób, w jaki odbywa się przemoc. No i ostatni, najbardziej oczywisty, bicie. Przemoc fizyczna, która może się wyrażać jako popychanie, szarpanie lub uderzanie ciebie. Jest oczywiście wiele szczegółów, wiele możliwości toksyczności twoich rodziców, toksyczności ich wobec siebie nawzajem i rodzaju toksyny, która została w ciebie wstrzyknięta. Nie będę tego tematu rozwijać. Jeżeli chcesz bardziej szczegółowej, osobistej diagnozy, to mogę cię jedynie tutaj zaprosić do programów, które oferuję, programów transformacji, sesji indywidualnych, w czasie których będziemy mogli to zdiagnozować. To, co chcę tutaj przekazać, to taki apel. Jeżeli jesteś dzieckiem toksycznych rodziców, jeżeli widzisz w sobie ślady toksyn z dzieciństwa, to oprócz tego, o czym mówię wielokrotnie w moich nagraniach, żebyś bezustannie odwiedzał, odwiedzała wewnętrzne dziecko i uzdrawiała je, Do tego celu również nagrałam sesję prowadzoną, którą Ci bardzo serdecznie polecam. Nie nienawidź siebie za nienawidzenie siebie. To jest pierwszy Twój krok do wolności. Jeżeli odkrywasz wzorce nienawidzenia siebie, niszczenia siebie, to przynajmniej za to siebie nie nienawidź, nie zapętlaj tego dalej. Zacznij to akceptować i dołóż do tego pewnego rodzaju przytomność, obecność, świadomość, mindfulness. Czyli powiedz do siebie na przykład tak. Hmm, dzisiaj jestem na siebie wściekła. Brzydzę się sobą. To ciekawe, to interesujące. Skąd też to pochodzi? I tyle. Jeżeli zadasz to mądre pytanie, prawdopodobnie wgląd przyjdzie wraz z tym lub wkrótce po tym. Lub może coś ci się przyśni, coś ci się odpamięta. Ale nie będziesz już mielonym przez maszynkę traum i okaleczeń dzieciństwa przedmiotem własnych programów. Będziesz już obserwatorem tego. Kimś, komu to się przydarza, a nie kimś, kto jest tym całym bałaganem w, w twojej głowie. I nie zachowuj się również jak super pozytywny bohater kreskówki, który zawsze jest cool, zawsze jest okej. Powiedz do siebie prawdę. Miej odwagę powiedzieć prawdę. Czuję się okropnie i to jest mój klucz do uzdrowienia. To jest mój sygnał, że trzeba pójść do wewnętrznego dziecka. Zawsze, kiedy czujesz się okropnie i zawsze, kiedy przyłapujesz się na tych wymienionych tutaj oznakach obecności toksyny w twojej krwi, jak porównywanie się z innymi, jak surowe ocenianie siebie, jak mówienie do siebie w negatywny, oceniający sposób. Zawsze traktuj to jako sygnał do wewnętrznego dziecka, od wewnętrznego dziecka właściwie, do odwiedzenia go. Czas na wizytę. Tak może brzmieć twoje hasło otwierające drzwi do właściwego miejsca, w którym następuje uzdrowienie. Ktoś nauczył cię być okrutnym dla siebie. Teraz ty i tylko ty możesz nauczyć się być dla siebie dobrym, być łagodnym dla tej bezbronnej, małej i wciąż niewinnej istoty, która mieszka w tobie. Zacznij więc od powiedzenia jej, że nie ma w tym twojej winy i że jestem przy tobie i że przepraszam, że tak długo mnie nie było. A reszta przyjdzie sama. Bo szczęśliwy człowiek, szczęśliwy dorosły to istota, która zintegrowała i pokochała i uzdrowiła i przetransformowała każdą niechcianą, nielubianą część siebie. I taka istota dopiero może pójść, pomagać innym, czy, jak to się mówi górnolotnie, zbawiać świat. Inaczej nie da rady. A na koniec jeszcze jedno. Posprzątaj swój pokój. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję, że jesteście tutaj, że mogę się z wami komunikować, a czasami nawet was poznawać osobiście. Do zobaczenia.